Cześć wszystkim, tu Ola, ekspert kosmetyczny Nabea, myśl naturalnie. Dziś pokażę Wam mój idealny produkt. Twoja skóra znów się błyszczy, więc coraz silniej ją oczyszczasz, wysuszasz i matujesz. Właśnie wpadasz w błędne koło niewłaściwej pielęgnacji. Wbrew pozorom skóra tłusta również może być odwodniona i niedostatecznie nawilżona, a wtedy bronić się będziesz jeszcze większą produkcją sebum. Chciałabym zaprezentować Wam produkt, którym jest fluid nawadniający dla skóry normalnej i mieszanej, stworzony w 100% ze składników pochodzenia naturalnego i pochodzących z upraw ekologicznych. Lekki i nietłusty fluid dla skóry odwodnionej na bazie wody termalnej Gamarde, nawadniającego kwasu hialuronowego pochodzenia naturalnego oraz witaminy E, silnego antyoksydantu, który dodatkowo wzmacnia ściany naczyń krwionośnych. Ponadto w składzie znajdziemy sok aloesowy, który działa kojąco i oczyszczająco oraz jest swego rodzaju transporterem składników aktywnych w głąb skóry. Obecność wosków naturalnego pochodzenia oraz oleju arganowego redukuje drobne zmarszczki oraz odżywia skórę, a olejek palmarozowy działa antyseptycznie i regenerująco, jest więc wskazany dla skór tłustych. Fluid głęboko nawilża, co potwierdzają oczywiście badania kliniczne. Teraz dwa słowa o konsystencji. Konsystencja, jak widzicie, jest bardzo lekka, wodnista, nietłusta, świetnie się wchłania, więc nie ma obaw, że będzie zapychać pory i pozostawi tłusty film na skórze. Co więcej, świetnie sprawdzi się pod makijażem. Jak stosujemy ten produkt? Nakładamy rano i wieczorem jako produkt samodzielny lub pod krem dostosowany do potrzeb skóry.